Co?
Nic. Zobaczysz. Jak ci się nie podoba. A, ciężkie. Okej, kolej. O kurde. Okej. Teraz siadaj, zobaczysz. Twój artystyczny kąt podoba mi się.
Daj, daj, daj zobaczyć.
Co?
Trochę krzywo. Ja takie daleko, ale...
Tak, zaraz poprawiam.
Nagrywasz to?
Nie?
Okej, to już możesz nagrywać.
Okej, nagrywam. <laughs> O nie. Obudziłeś się? Okej. Dobra, my wychodzimy, a wy... Chodź no, zrobimy gravitrak, co?
Nie.
Bo inny będzie film robić.
No a chcesz się położyć tutaj z mamą i być cichutko i patrzeć, jak ja robię film? Cześć. Dzisiaj... Cześć, jestem <laughs> Ina, a to jest mój brat Noah. Powiedz cześć. Noah, powiedz cześć.
Cześć.
No i my dzisiaj będziemy robić takie zwierzątka. Ja chcę zrobić kota, chociaż tu go nie ma. A Noah chce zrobić lisa. Teraz otwieramy! O, nie robi to wrażenia. No dobra. Nie widziałam tego pudełka. <laughs> Otwieram. Co tam jest? Nie wiem, po co to nam, ale na razie to odłożymy.
A, do robienia dziury w oczach i wszystkiego.
Dobra.
I przypomnij wszyscy, że to nie jest sponsorowany film, my nie mamy nic wspólnego z Hey Clay. Możecie używać inne plastelina. Ten plastelina jest fajny, bo to wysusza i masz normalne takie zabawki, nie?
Gąbkę. Dzisiaj będziemy robić kotka. Najpierw wyciągamy nadmiar, formujemy z tego kuleczkę. Jeżeli są jakieś nierówności, to staramy się jak najdłużej. O, nie otwieraj tego. Na razie. Zrób sobie piłeczkę tak jak ja. Wyciągnij sobie nadmiar tego, co to jest?
Hey Clay?
Tego hejtleja. Potem robimy takie cośki. Tutaj zrobimy tak.
Ej, nie umiem tak.
Potem tutaj zakopujemy to.
Ja chcę piłeczkę.
To będzie takie uszy?
No i drugie.
Piłeczkę. No nie wiem, jak się robi piłeczkę.
Postarajcie się, żeby były takie same. Nie muszą być, ale żeby były podobne chociaż. Dobra. Zrób takie coś, Noah. I zrobię tym dziurkę.
Pokaż. Jak to robisz?
Ja robię tym dziurkę na gałki oczne.
Lisa chce.
O, dałaś białe jako oczy, tak?
Tak. A potem będą takie malutkie pyci pyci.
A to jest...
Takie malutkie ilości do oczu.
Dobra.
I ty też robisz oka, tak? Tak. To jest dziura na oczy. Tak, tak. Tylko zapomniałaś robić uszy. Pamiętasz?
Tak, wiem.
Okej. Pokaż Ina. O, jest kotek, faktycznie.
Mamo,
Mhm.
a wiesz, jak się zrobić uszy?
Teraz
Tak, pokaż Inę.
wyciągam.
Poczekaj, Inę. Pokaż mu, jak robisz uszy i też uczysz innych.
Zobacz. Tutaj bierzesz tak
<gasps> Tak.
i potem na zasadzie kota uszy są mniejsze, ale na zasadzie lisa uszy są wyższe i większe. Formujemy takie małe kuleczki i wgniatamy do uszu.
<gasps> Słodkie.
Ja zrobię teraz takie coś, co tu ma kotek.
Tak.
Nie wiem, co to jest. To jest chyba jego miska.
To jest trochę dziwne te oczy. <laughs>
<laughs>
Pomóż ci poprawić, czy chcesz taki ciekawy?
No, nie chcę.
Robimy dwie kuleczki.
No, pomagać ci?
Potem troszeczkę zgniatamy i łączymy je ze sobą. I tak powstaje nam taki pyszczek. Tutaj przyczepiamy. Robimy takie dwie kuleczki i przyczepiamy tutaj.
No, nie chciałam zrobić oczy, ale...
Widzicie?
<laughs> Zobacz, on ma jedno oko wielkie, jeden mniejsze.
Poka!
<laughs>
Dokładnie pokazujesz.
No, ale tylko główkę.
Teraz przechodzimy do pyszczka.
No, ale też no, musimy zrobić nogi.
No, no, zobacz. Może być? <laughs> Okej, teraz idź.
Tak, takie ładnie.
Wykorzystam te dwie kuleczki i tutaj wkleję.
Mamo, mamo.
To będą whiskers?
Wąsy.
Wąsy, whiskers, fajne. Bo na razie jesteś na takim fazie.
<laughs> To były.
Jaki?
<laughs>
Twój kotek już śpiewa?
No.
Śliczne. Okej, to pokazujemy całej buzi, jak będzie gotowa.
Patrz! Patrz! On ma magiczne uszy. <laughs>
Okej. I na razie Ina jest na takim etapie. Robi paski po całym ciało.
Mamo, a mam tu przyczepić o tu?
Tak, na samym końcu.
Proszę.
<laughs> Mam prawdziwe.
O, to się już wygląda. Fajnie.
Zauważyliście różnicę?
Śliczne.
Pokaż przodu. O, ślicznie. I tutaj mamy lis gotowe, tylko tutaj zrobiłam dziurę, bo myślę sobie, że będę miała to, wiesz na co, Ina? Do trzymania na przykład długopis. O, nie, to nie do tej dziury. Upsis. I to będzie taka dziura, że mogę to sobie trzymać tego długopisa na biuro, na biurko, bo co? Bo Noah tego nie chce. Tak, Noah? Ten liść ci,
Mama twierdzi, że jest brzydki.
że jego się nie spodobało. Tutaj jest Afryki.
Tak.
Tutaj jest Europie.
Tak.
Tutaj jest Południowej Ameryki. Tutaj jest Ameryki.
Mamo.
Tutaj jest Nowego Jorku. Kik.
A gdzie jest Rosja?
Rosja jest tu. Wielki.
Mamo, ale ja...
Rosja i Chin.
Rosja!
Bo to jest Rosja tutaj na górze, a to jest Chin.
Mamo, ja też chcę takie...
Rosjasz!
Mamo.
To jest Ziemia.
A jasne. To jest największe, to jest średnie.
Okej, to nie są projekty, to są fikołki.
Nie, to jest zabawa do góry nogami.
Dobra. Ok.
Jaki będzie tytuł, mamo?
Jaki będzie tytuł?
Zabawa do góry nogami. Tego
Okej, co macie?
Mamy to i to, i to, i to, i to.
Kauczuk i to jest... Oh my goodness. To jest kauczuk, to jest mama.
Kauczuch.
<laughs>
Kauczuch, kauczuch, kauczuch.
To jest Huggy Wuggy.
Hagi, lis, chmura, ser, mysz, kot. No i.
Słuchajcie, ten Hey Clay jest na tyle fajny, że to wysycha w powietrzu, jakby wysycha normalnie i to się robi takie twarde.
Ryba. Leba.
To już dawno temu Ina robiła i to jest już twarde.
Leba. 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 Leba.
A my kupiliśmy to na Allegro, nie mamy żadnego sponsora, to po prostu kupiłam i ten Hey Clay kosztuje 69 zł i myślę, że warto.
Leba. Takie musi być.
Hej.
Ta, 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 ta.
Super, masz list. Okej, i zostało, robiliśmy tyle projektów i zostało jeszcze tyle ten Hey Clay, więc bardzo wydajny dla matki.
Ej! Hikli! Ale cześć, zrobiliśmy to, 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 to. No dobra, już wam pokazaliśmy, no to pa.
Szybko!
No i co?
No to pa. Dobra.
To jest prawdziwe, prawdziwe do góry nogami.
No to pa.
To powiedz jeszcze raz, pa.
Pa.